Witam bardzo serdecznie wszystkich, którzy oglądają tenże zapis z live'a na naszym YouTubie. Dzisiaj historyczny start rakiety Falcon dziewięć firmy SpaceX. Historyczny dlatego, że po raz pierwszy użyty zostanie już wcześniej użyty pierwszy stopień rakiety, więc no, trzymamy kciuki, żeby zobaczyć, czy wszystko powiedzie się, czy, czy po prostu misja się powiedzie, czy satelita S E S dziesięć zostanie wysłany na orbitę. Ok, na początek krótki wstęp, powiem generalnie, na czym będzie polegała misja, na czym będzie polegała właśnie jej wyjątkowość, a potem odpowiem na wasze pytania, także um, wstrzymajcie na razie konie, ponieważ mam tutaj do zaprezentowania krótką rzecz. Natomiast tak jak widzicie tutaj za mną, już za sześć i pół minuty najprawdopodobniej będziemy mieli start, więc trzymamy kciuki, żeby żeby po prostu wszystko się udało. A więc o co chodzi? Firma SpaceX, Elon Musk, pan znany wam pewnie z platformy PayPal, również z firmy samochodowej Tesla, który produkuje elektryczne samochody, wymyślił właśnie takie rakiety, znaczy razem z inżynierami oczywiście, wymyślił takie rakiety, w których pierwszy stopień, ten podstawowy, główny stopień wraca na Ziemię po tym, jak wyniesie drugi stopień i ładunek na orbitę, znaczy w sensie powyżej linii Karmana w kosmos. Tam już ono sobie osiąga oczywiście orbita, pierwszy stopień wraca, przez co możemy zmniejszyć koszt takiego wynoszenia w kosmos właśnie różnych, moi drodzy, elementów. Tutaj widzicie właśnie, jak pierwszy stopień Falcona wraca. To jest z jednego z poprzednich, z jednej z poprzednich misji. Tutaj widzimy właśnie, jak opada sobie powoli resztką paliwa na platformę, na lądowisko.
Landing legs have deployed.
Z racji na to, że sam w sobie jest już w miarę lekki w porównaniu do tego, z czym startuje, nie ma masy paliwa, którą miał na początku, no to po prostu tyle paliwa wystarczy mu, żeby wrócić na Ziemię i wylądować.
Stage one touchdown confirmed. Landing operators moving eleven point one hundred on recovery net.
Dzisiaj będziemy mieli do czynienia, moi drodzy, z wyniesieniem na orbitę geostacjonarną satelity S E S dziesięć, który jest satelitą telekomunikacyjnym, zapewni w Ameryce Łacińskiej tak zwanej dostęp do usług telekomunikacyjnych. No i żeby wynieść na orbitę geostacjonarną takiego, takie, takiego satelitę, no to ta rakieta e, musi mieć odpowiednio dużą moc. E, dlatego też pierwszy stopień nie będzie lądował z powrotem na lądzie, czyli nie będzie robił powrotu, e, tylko będzie lądował dalej na morzu, na takim specjalnej, na specjalnej platformie, dronie, czyli bezzałogowej platformie. Nazywa się ona Of Course I Still Love You. <laughs> Bardzo takie, taka gra słów, można powiedzieć, no bo z powrotem wraca ten marnotrawny, można powiedzieć, pierwszy stopień. No i zobaczymy, czy dzisiaj też wszystko pójdzie zgodnie z planem, a tymczasem mamy cztery minuty i piętnaście sekund, e, moi drodzy, do startu. Pytasz się, Adkup, ile kosztuje zatankowanie rakiety? Nie wiem, ale to są setki tysięcy dolarów, podejrzewam, tak strzelam sobie mniej więcej. Natomiast najdroższy jest hardware, ten sprzęt, paliwo nie jest aż tak drogie i dlatego dziękuję bardzo <laughs> młody Wesu za nocnego donuta.
Taniec, radość.
Natomiast odpowiadając na pytanie Adkuba, właśnie nie paliwo jest najdroższe, a sprzęt jest najdroższy. Do tej pory traciliśmy sprzęt, on się rozbijał, no a trzeba było później nowy. Natomiast ten jest już wcześniej używany. Niedługo SpaceX startuje ze swoją rakietą Falcon Heavy. To będzie taka e, inna wersja, moi drodzy, cięższa, większa wersja Falcona, z dodatkowymi takimi boosterami po boku, jak widzicie. Każdy zaopatrzony w dziewięć silników Merlin. A więc no potężna moc, jak widzicie tutaj start właśnie tejże rakiety. Ona będzie w stanie wynosić dużo cięższe ładunki e, lub też umożliwić w przyszłości e, lot na Marsa kapsule Dragon Red, a właściwie Red Dragon, bo tak się te kapsuły nazywają. Trzy minuty do startu, moi drodzy. Jeszcze sobie popatrzymy przez chwilę, jak e, będzie to wyglądało w przypadku Falcona Heavy. Tutaj właśnie jest to, o czym opowiadałem, że pierwsze stopnie wyhamowują i opadają sobie potem na powierzchnię planety. E, w zależności od tego, jak wysoko, czy też jak daleko sonda wynosi, znaczy rakieta wynosi sondę, satelitę czy inny ładunek, no to w tym lub w innym miejscu będą sobie te pierwsze stopnie lądowały. Dokładnie tak to wygląda. E, teraz tak, jeszcze odnośnie dzisiejszej misji, start, e, moi drodzy, odbędzie się z, z lądowiska, chciałem powiedzieć, z platformy startowej, która nazywa się L C trzydzieści dziewięć A i to jest też historyczna platforma, więc mamy dużo historii dzisiaj, z racji na to, że z tej platformy startowały między innymi e, rakieta e, Saturn pięć, która wyniosła człowieka na Księżyc z misją Apollo jedenaście, a także pierwszy i ostatni start promów kosmicznych również odbył się właśnie z tej platformy startowej. A my mamy minutę pięćdziesiąt trzy do startu. Ja właściwie już włączę ten ekran, z racji na to, że nie chciałbym, żebyśmy przegapili po prostu start. Nie, lepiej zrobimy to w ten sposób, bo wtedy widać, jaki mamy czas. Ok, minuta trzydzieści trzy sekundy.
Minuta trzydzieści trzy sekundy, wszyscy trzymamy kciuki, żeby nie było żadnego no-go, opóźnienia i innych tego typu rzeczy.
Stage two, cryo helium secured for flight.
E, oglądamy sobie też techniczny, e, techniczny, Boże, jak on się nazywa, stream. E, jeżeli chcecie, na stronie SpaceX jest e, z komentarzem angielskim, tam jest na pewno dużo więcej szczegółów, natomiast my tutaj, żeby się nie zagłuszać nawzajem, e, odpaliłem właśnie ten, e, jak on się nazywa, Boże, techniczny.
L T S S L T S A S T S is ready for launch.
Dobra, mamy telemetryczne tutaj
Minus
Falcon nine for startup.
wskaźniki, prędkość w metrach na sekundę, wysokość będzie w kilometrach, po lewej prędkość, po prawej mamy
Stage
L D
wysokość. Mam nadzieję,
one and
verified go for launch.
że nie
stage two press for
L D
zasłaniam tutaj niczym.
flight.
verifies go for launch, go for age of reflight.
Jest ok. Na razie wszystko jest ok. Korta nie lubi ich słowotoku, wolisz nasz stream. No i bardzo dobrze, to lubię. Słuchajcie, powiem wam, że może nie widać, ale jestem po prostu niesamowicie podekscytowany, bo to jest naprawdę historyczna rzecz.
Minus thirty,
To, co obejrzymy za chwilę, miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie gładko, bo to, co obejrzymy, jeżeli się uda, otworzy nam drogę do tańszych
minus twenty,
Falcon nine is configured for flight.
lotów kosmicznych. A to po prostu przyspieszy rozwój astronautyki. Przyspieszy naszą podróż w kierunku gwiazd.
minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
dziesięć sekund.
Liftoff of Falcon nine, the world's first reflight of an orbital class rocket.
I mamy start. Oglądamy właśnie pierwszą używaną wcześniej rakietę.
Falcon nine is clear the tower.
Tylko górny, drugi stopień, no i ładunek są nowe. Póki co wszystko wydaje się być w porządku. Póki co wszystko się... Powiem wam, już dawno nie czułem takich emocji. To jest, to jest niesamowite po prostu. osiemdziesiąt metrów na sekundę, ja trzymam kciuki cały czas. Póki co wszystko wydaje się być w porządku, natomiast jeszcze jesteśmy przed punktem, w którym działać będą największe siły na rakietę z zewnątrz i tam może coś się wydarzyć, więc no jeszcze to nie jest bezpieczne. I teraz miejmy nadzieję tak, że pierwszy stopień sobie poradzi.
Falcon nine power
Gdyby nawet jakimś cudem coś się stało z drugim stopniem e, i z, albo z ładunkiem, to będziemy wiedzieli. Martwi mnie ten ogień, <laughs> szczerze mówiąc, tam przy silnikach. Nie wiem, czy tak powinno to wyglądać. Być może pali się po prostu powłoka ablacyjna na silnikach, czyli coś, co ma odparowywać i w ten sposób schładzać całość. Natomiast nawet jeżeli coś stałoby się z drugim stopniem albo z ładunkiem, to i tak będziemy mieli potwierdzenie, że pierwszy stopień może być użyty po raz kolejny i może być... No, no i generalnie ma to sens, tak? Mamy pięćset metrów na sekundę, to jest prawie pół kilometra na sekundę już w tym momencie rakieta przemierza i znajduje się na wysokości osiemnastu kilometrów.
Coś niesamowitego. Szkoda, że nie, nie, nie jesteśmy tam na miejscu, bo słyszeć ryk tych silników, czuć ten po prostu te wibracje, to wszystko byłoby coś, coś wspaniałego po prostu. Okej, na razie wszystko jest w porządku. Mamy kilometr na sekundę, trzydzieści kilometrów e, mamy wysokości w tym momencie. Czy włączyli korty, ten, kody na nieśmiertelność? Okej. Miejmy nadzieję, że są włączone wszystkie kody na nieśmiertelność i Elon Musk zna tajemne kody. Swoją drogą, kto pamięta, pamięta I D D Q D oraz I D K F A? A mała zagadka na wieczór. Czy ktoś skojarzy? Będę patrzył w komentarze. E, dobra, mamy już widok, e, moi drodzy, tak, na spód naszego pierwszego stopnia jest po lewej stronie. Troszkę czat zasłania, ale myślę, że damy radę. Natomiast po prawej stronie, tutaj nade mną jest... E, jakoś muszę wygiąć palec w dziwny sposób. O, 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 w ten sposób.
Stage separation confirmed.
Tak, mamy, mamy separację. Moi drodzy, pierwszy stopień użyty po raz drugi. Wszystko wydaje się być ok. Teraz czekamy jeszcze na powrót pierwszego stopnia, czy po raz drugi będzie w stanie wylądować. Natomiast drugi stopień jest już uwolniony. No i rozpoczyna swoją podróż na orbitę geostacjonarną. Tutaj nie powinno się już nic wydarzyć. Po prawej stronie widzimy właśnie silnik drugiego stopnia, próżniową wersję Merlina. Natomiast po lewej stronie widzimy pierwszy stopień, który będzie opadał teraz na barkę, na barkę drona. Właściwie, tak jak powiedziałem na początku, jest to barka, która, no, co chciałem powiedzieć, która generalnie no, jest sterowana zdalnie, tak? Nie ma tam, nie ma tam ludzi. Po prostu wow, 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 jak to mówił Borat, bo jest tutaj, widzę, wrzucony na czat. A tutaj już e, ładunek, widzimy, odpadła e, owiewka.
Fairing separation confirmed.
Ładunek jest już w przestrzeni kosmicznej, można powiedzieć. A po lewej stronie cały czas, cały czas widzimy, jak pracują silniki korekcyjne, manewrowe silniki e, naszego pierwszego stopnia.
Recovery vessels have A O S.
No i te lotki, dzięki którym będzie mógł sterować e, i precyzyjnie, znaczy wespół zespół będą one pracowały razem z silnikiem, e, który będzie e, no, razem z tymi lotkami odpowiadał za to, żeby precyzyjnie wylądować na powierzchni tejże barki, na pokładzie barki. Dwa, prawie trzy kilometry na sekundę już w tym momencie. Wysokość sto trzydzieści dwa kilometry.
Powoli sobie to nasze apogeum rośnie. Czwarta minuta, ponad cztery minuty naszej misji. Okej, moi drodzy, dobra. Na razie jest ok. Ja teraz zobaczę, co się dzieje na czacie. Jeżeli macie jakieś pytania i tak dalej, to zadawajcie te pytania. Ja postaram się na nie odpowiedzieć. No a jak widzicie, jeszcze zostało sporo kilometrów dla naszego pierwszego stopnia do pokonania, zanim będzie sobie mógł na barce wylądować. I miejmy nadzieję, że cała misja po prostu zakończy się sukcesem. Ja myślę, że w tym momencie w siedzibie głównej SpaceX po prostu emocje sięgają zenitu. Nawet Elon Musk, który jest, można powiedzieć, wyzuty z emocji, chyba uśmiechnął się pod nosem przynajmniej, taką mam nadzieję. Stas czuje się jak po kilku mocnych kawach. No i bardzo dobrze, o to chodzi właśnie. Są emocje, jest ten. Co za ładunek został wyniesiony Wydmej? Został wyniesiony, mój drogi, satelita telekomunikacyjny S E S dziesięć lub też w skrócie S E S dziesięć, który zapewni usługi telekomunikacyjne dla Ameryki Środkowej.
Acquisition of signal
Start najgorszy, no ale jeszcze lądowanie. Pamiętajcie, że to jest też innowacja. Mimo tego, że SpaceX już wielokrotnie lądowało skutecznie swoim pierwszym stopniem, to jednak cały czas nie jest to taka rutyna jak parkowanie samochodem. Cały czas prowadzone są badania, obserwacje, cały czas coś może pójść nie tak, a tym w samym, w tym samym momencie mamy już trzy przecinek dziewięć tysięcy metrów na sekundę. Znaczy trzy tysiące dziewięćset metrów, cztery tysiące, cztery kilometry na sekundę w tym momencie już drugi stopień leci. Kapa musi iść spać, spoko. To dobranoc w takim razie. Kiedy trzeci start pierwszego członu? Na razie, Raku, nie mam pojęcia, kiedy, na pewno powiadomią nas. Na pewno jakieś części zostały wymienione w pierwszym członie, czy wiem jakie.
Stage one entry burn is started.
Na pewno musiały być pewnie dysze silników wymienione przynajmniej, albo w jakiś sposób pokryte znowuż tą ablacyjną substancją, która odparowując jakby schładza całość, tak żeby te dysze nie popękały. No to musieli chyba uzupełnić jakoś albo wymienić właśnie całe dysze, no bo inaczej sobie tego nie wyobrażam.
And stage one entry burn shut down.
Natomiast raczej podejrzewam, że, że nie. No nie wiem, no to nie jest oficjalna póki co wiedza, albo przynajmniej na nią nie natrafiłem. Natomiast jak dowiem się i jak natrafię, to na pewno dam wam znać, jak to wygląda. Eee, tym razem, okej, widzę, że się łopatki hajcują. Nie wiem, czy widzicie. Coś się dzieje z pierwszym stopniem. Albo prędkość, albo coś. Coś z kamerą. W każdym razie mamy jakiś, jakiś błąd przesyłu. Przestał się przesyłać obraz. Trzymajmy kciuki, żeby tam wszystko było w porządku.
Stage one is transonic.
Okej, na razie przełączyli nam na widok z e, przestrzeni kosmicznej, ale ja zaczynam drżeć w tym momencie o pierwszy stopień.
Drone ship has A O S.
Miejmy nadzieję, że to tylko jakiś problem z kamerą jest. Żeby tam się nic nie działo.
Adam Ratownik, nawet tak nie mów, to nie jest, wiesz, fajne jak to jebutnie, jak to nazwałeś, bo no, dla nas wszystkich lepiej, jeżeli wszystko pójdzie gładko tak naprawdę. Z drugiej strony, wiecie, jeżeli będzie błąd, po pierwsze, wyniósł ten stopień, e, drugi stopień. No dobra, okej, chyba mamy powoli lądowanie. Więc na razie nie gadam.
Second stage A F T S has landed.
Czekamy, właśnie włączyła się kamera na barce yy, i będziemy czekali na pierwszy stopień.
Stage one landing burn has started.
Prawdopodobnie zawiodła po prostu kamera pierwszego stopnia gdzieś tam. Może się oderwała, cholera ją wie. Okej, mamy przełączenie na pełny ekran, więc podejrzewam, że wszystko jest w porządku. Tu nie ma ludzi, tam nie ma operatora. Oczywiście, tak jak mówiłem, to wszystko jest e, dron tak naprawdę. Ponad osiem minut misji. A my za chwilę będziemy mieli osiem kilometrów na sekundę, a chyba wiecie, co to jest osiem kilometrów na sekundę. O, właśnie się silnik wyłączył. A teraz będzie sobie dolatywał do punktu zwanego apogeum. I jak się zbliży odpowiednio mocno do niego, no to wtedy odpali silnik.
Falcon nine is returned again. Landing operators moving to procedure eleven point one hundred on E C R Y and E C F nine net.
Ok, nic mi to nie mówi. Udaję tylko, że coś mi to mówi. Natomiast czekamy. No na razie jest czarny ekran. Jest po lądowaniu, więc nie wiem. Nie widzieliśmy lądowania. Nie widzieliśmy lądowania, nie wiadomo co się stało. Nie wiadomo, czy stopień wylądował, czy nie. Natomiast no druga... Jest, wylądował. Znaczy nie widzieliśmy lądowania, więc zaraz będą teorie spiskowe, ale to wynika z czego innego. Z tego co czytałem, to wstrząsy są tak duże, że po prostu te kamery się wyłączają tam. Nie wiem, czy to chodzi o antenę, czy jakieś zakłócenia. Natomiast dostępny będzie materiał potem z kamer, nagrany tam na kartach, czy tam na dyskach, czy na czym oni to tam zapisują. No widać bardzo osmalony pierwszy stopień. Miejmy nadzieję, że Elon Musk nas nie wkręca i faktycznie wylądował na barce. Nie widzieliśmy tego, ale udało się. Udało się. Ja myślę, że możemy odtrąbić sukces. Póki co połowiczny, bo jeszcze nie wiadomo co z misją dalej. Ale raczej już powinien ten satelita zostać umieszczony na odpowiedniej orbicie. Natomiast na pewno możemy sukces tej technologii odtrąbić. Po raz drugi została użyta rakieta. Mamy wielorazową rakietę, która obtani nam, mówiąc brzydko, ceny lotów w kosmos, na orbitę i tak dalej. Fake oszukali nas, no dokładnie. A jak widzicie, dalej jakieś problemy są techniczne. No to muszą jeszcze jakoś rozwiązać, wiecie, no kabla nie, nie pociągną tyle, żeby gdzieś tam to sobie mogło iść. A teraz renderują animację. Słuchajcie, ze mnie emocje opadają, jest okej, ja jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Widzimy właśnie rzut na ładunek. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie pytania, postaram się na nie odpowiedzieć teraz.
No i zakończymy tę nagrywaną wersję na YouTube'a, a potem sobie jeszcze możemy posiedzieć tutaj na live'ie. Czemu nie pokażą widoku z kontroli lotów? Nie wiem, Atkup, może wydaje im się to mało interesujące. Może siedzą tam nago i czczą diabła. Cholera ich wie. Cholera ich wie. Mega fajna sprawa, mówi Paweł i spada spać. Trzymaj się też cię, pozdrawiam. Um, Pablo, um, idź spać. Czy dużo to obniża koszty? No słuchaj, ja słyszałem, że ten pierwszy stopień może kosztować od kilkunastu do kilkudziesięciu, tam dwudziestu powiedzmy milionów dolarów. Tak słyszałem. Ile w tym prawdy jest, nie wiem, no bo to są tajne informacje poufne firmy SpaceX. Natomiast jeżeli obtani, obtani lot kosmiczny nawet o tyle, to ja nie mam słów, że tak powiem. To w tym momencie masz koszt renowacji jakiejś tam powiedzmy tego stopnia, no go odmalować muszą, pewnie wymienić te dysze silników, czy też tam te powłoki ablacyjne w jakiś sposób. Może coś tam, co zostało uszkodzone, też wymieniają. Natomiast no trzeba też poczekać na oficjalny komunikat SpaceX, no i wiecie, jeżeli kolejne loty będą tańsze z tymi używanymi już wcześniej stopniami, no to na pewno będziemy wiedzieli, że to działa, no bo SpaceX nie będzie z własnej kieszeni dokładał, żeby mit podtrzymywać tego, że tak można.
Bermuda L O S expected.
Tak mi się wydaje. Co to za kropki drugiego stopnia, jakaś farba? Szyszka, to, to jest lód najprawdopodobniej, wiesz? Tam wszystko jest bardzo zimne, bardzo szybko zamienia się właśnie w swoją postać stałą i przez wstrząsy odpada to i masz tego lodu pełno. Podczas startu też możesz zobaczyć, że z rakiety odpada, odpadają tafle wręcz, wręcz, wręcz lodu, z racji na to, że znajdują się w niej no, gazy bardzo schłodzone, takie jak na przykład wodór, takie jak na przykład tlen, w zależności od tego, na co rakieta sobie tam lata. Z racji na to, że możesz więcej go upchnąć, tego gazu, jak jest zestalony, znaczy w sensie płynny, niż jak jest w stanie rozprężonym gazu. No i teraz, skoro to jest takie zimne, to cały kadłub też się wychładza, no i, i po prostu para wodna, która jest dookoła, tam też zamienia się w lód. Czy to zwiększa szanse na spotkanie z obcymi, przybliża nas ku temu? Pewnie w jakiś sposób tak, jeżeli istnieją, no bo rozwijając astronautykę, rozwijać będziemy też nowe napędy i być może też właśnie jakieś pojawią się ciekawe technologie, które umożliwią nam podróżowanie między gwiazdami. No to tak naprawdę to jest, wiecie, tak jak efekt motyla, nie? Jego małe skrzydełka coś tam innego powodują daleko, daleko. Tak samo tutaj, no niby z punktu widzenia podróży międzygwiezdnych to jest małe Miki, taki lot, który dzisiaj się odbył, ale z punktu widzenia dzisiejszej astronautyki to jest ogromna rzecz i może pchnąć nas ku eksploracji kosmosu, a na pewno naszego Układu Słonecznego szybciej. Zresztą jutro będzie, nie, przepraszam, w sobotę będzie, w sobotę będzie, dobrze mówię, czy jak? Jutro jest live na e, tym, w sobotę będzie to w niedzielę. W niedzielę będzie e, film na YouTubie, który nagram, Astro Rozkmina na temat e, ostatniego wyczynu z fotonami, które udało się rozproszyć na sobie, czyli sprawić, że zareagowały ze sobą. E, I co za tym idzie tematu próżni kosmicznej, e, tej nie kosmicznej, tylko kwantowej. E, A jeśli te wszystkie przewidywania się sprawdzą, to być może niedługo będziemy latać w przestrzeni kosmicznej troszkę na zasadzie takiej jak odrzutowcami na Ziemi. Tylko będą działać oczywiście inaczej. <clears throat> Natomiast mówię, no to jest póki co bardzo mocno, mocna, że tak powiem, może nie nadinterpretacja, ale wybieganie w przyszłość. O, ale warto o tym porozmawiać. E, Okej. O Black Knight T R K, to ty się pytałeś? Tak, jest odcinek, poglądaj sobie, zobaczysz, że tak naprawdę to jest mit ukuty z kilku różnych mitów w jeden. Czy nie ma jakiegoś lepszego sposobu na opuszczenie Ziemi niż rakiety, na przykład jakiś samolot? Słuchaj, no pewnie yy, na pewnym etapie można by było coś podobnego zrobić, jak single stage to orbit tak zwane, ale póki co no, nie mamy takiej technologii, samoloty mają za małą moc, za mały mm, delta V tak zwane, żeby opuścić orbitę ziemską, czy też w ogóle wejść na orbitę ziemską, wokoło, okołoziemską. E... Czy SpaceX zajmuje się tylko produkcją rakiet, czy jest jakaś współpraca z NASA? Znaczy, no jest współpraca, bo również i ich tematy wynoszą na przykład y, różnego rodzaju towary i eksperymenty i zasoby do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, ale to na tym polega bardziej współpraca. No nie wiem, jaka tam wymiana technologiczna była, bo znów to jest, y, mój drogi, tajemnica handlowa najzwyczajniej w świecie. Scooby, jak x lat temu lądowaliśmy na Księżycu, nie mając takiej wiedzy jak dziś, czy faktycznie Amerykanie wylądowali? No jasne, że tak, ale dlaczego, jak to nie mieliśmy wiedzy takiej jak dziś? Przecież to nie jest kwestia tego, że my dziś dopiero mamy wiedzę, jak wylądować na Księżycu. Albo na przykład, że komputer był za słaby, bo, bo był prędkości dzisiejszych pralek na przykład. No to nie ma znaczenia. Do tych obliczeń, które były wymagane, żeby wylądować na Księżycu, był wystarczający. To, że dzisiaj się z zapasem te komputery robi, no ale one, pamiętaj, że jeszcze robią różne inne rzeczy. Nie tylko wynoszą rakietę na zewnątrz, ale dostarczają też danych badawczych, których nie dostarczysz w inny sposób, bo nie ma tam człowieka.
Każdy kolejny lot jakby, no wiadomo, daje nam dodatkową wiedzę, ale bez problemu, no wtedy byli w stanie to wykonać. Pamiętaj też, że to nie było tak, że wybudowali rakietę, wybudowali pojazd kosmiczny, po czym wystartowali i polecieli na Księżyc, wylądowali i wrócili. Przecież tam było mnóstwo misji, to było Apollo jedenaście. Wcześniej było dziesięć misji, które w ten czy inny sposób przygotowywały ich do tego, tak? Były obloty Księżyca, były najpierw misje na orbicie. To jest ewolucja, a nie rewolucja, więc jak najbardziej mogli. Mm, Okej. NASA podobno nieźle dofinansowuje SpaceX. Być może Michkiet, nie wiem. Może tak być. Może w ten sposób chcą jakoś wejść też w sektor prywatny. Cholera ich wie. siedemnaście minut. siedemnaście minut yy, no, misji. I ja myślę, że tutaj no nie, nie będziemy czekać chyba do końca, bo to też nie ma sensu. Szybka bestia, no też, tak, tak, to prawda. Nie ma teraz y, danych telemetrycznych, więc nie wiemy, jaka jest prędkość i jaki jest, jaka jest wysokość. No ale na pewno jest to kilka tysięcy metrów na sekundę. Moja nauczycielka od polskiego stwierdziła dziś, że nie wierzy w lądowanie na Księżycu i spytała, czy mamy jakieś argumenty. Pocisnąłem ją. I teraz rozkmina, czy naprawdę nie wierzy, czy to było ćwiczenie z argumentacji. Być może ćwiczenie z argumentacji, jeśli tak, to bardzo dobrze. Jeśli nie, ale to wiesz, jeśli było ćwiczenie z argumentacji, to powinna wam na końcu o tym powiedzieć, mam wrażenie, wiesz, żeby samemu nie wyjść na ignorantkę. Prezydent U S A podpisał niedawno budżet dla NASA, ponoć też ukierunkowany na wysłanie człowieka na Marsa. A ja znowu słyszałem, że się na Księżyc nastawiają bardziej. Ja bym wolał ten Księżyc, szczerze mówiąc. Kiedyś byłem za Marsem, teraz wolałbym Księżyc, bo de facto atakując Księżyc możemy przyspieszyć tak naprawdę różnego rodzaju odkrycia, na przykład montując tam teleskop, albo różnego rodzaju też kolonizację Układu Słonecznego, no ponieważ mamy stację przesiadkową, że tak powiem, na Księżycu wtedy. Do jakich G dochodzą przeciążenia podczas startu? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Na pewno kilka G, przynajmniej. Raczej podejrzewam, że tak samo jak w przypadku startów zwykłą rakietą. To jest cztery, pięć G chyba w maksie. Nie pamiętam dokładnie. Ale wiesz, no to jest raczej... Nie ma tam mocnych przyspieszeń. Rakieta stopniowo przyspiesza, więc też to przeciążenie nie jest aż tak duże, jak na przykład w momencie, kiedy robisz nagły zwrot, albo nagłe przyspieszenie, albo nagłe hamowanie. Przy hamowaniu, no to wtedy może być więcej tych silników, bo tam może mogą dawać pełną parą z racji na to, że nie ma załogi na pokładzie yy, żywej, więc nic jej się nie stanie, a z drugiej strony to jest lekka już wtedy konstrukcja, więc może gwałtownie zahamować, jeżeli silnik ma odpowiedni ciąg. Hel trzy lepszy, no też wiadomo, to jest surowiec, który na Księżycu można pozyskiwać.
Dachówki fotowoltaiczne, ja jestem w ogóle zafascynowany tym, co Elon, Elon robi. E, oby tylko to pojawiło się faktycznie, a nie zostało w sferze, wiesz, że zrobimy. Natomiast, no słuchajcie, też tak samo mówili wszyscy o tych wielorazowego użytku stopniach, tak? Um, że się uda, czy się nie uda. E, znaczy mówili, że się to nie uda, że to jest niemożliwe, a Elon Musk pokazał, że jednak jest możliwe. No dokładnie, Stomolko, też mi się wydaje dokładnie tak jak mówisz, że będzie ten. E, Michał, kiedy będzie dodruk koszulek? Już niedługo, ale startuje nowy sklep, więc będzie dużo więcej wzorów. E, dlatego się troszkę z tym wstrzymuję, także wytrzymajcie jeszcze trochę. E, czekamy, aż się technicznie nowy sklep pojawi po prostu. I wtedy będzie ok. Nie, Litki nie będzie, muszę rano wstać, więc nie będziemy siedzieć nie wiadomo do której. E, dobra, słuchajcie, ja zakończę w tym momencie dla YouTube'a, a my sobie jeszcze posiedzimy tutaj na live'ie. E, także wszyscy, którzy oglądacie nas na YouTubie już po fakcie, e, oczywiście wpadajcie na live'y na naszego Hitboxa, e, no bo tutaj jesteśmy raz, że dłużej, a dwa, że możecie wziąć udział w dyskusji, mogę odpowiedzieć na wasze pytania. E, myślę, że możemy odtrąbić sukces na pewno e, pierwszego stopnia. To się udało. Po prostu historia na naszych oczach się wydarzyła. Mamy wielorazowej, wielorazowego użytku po prostu rakietę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.